Widzicie tę twarz wcinającą omlety o szóstej rano? To się nazywa determinacja. Ziemniaczki, jesteśmy znów w Legacy i tutaj nasz poranny ptaszek, o, poranny ptaszek ma zaraz do szkoły, ale nasz poranny ptaszek wstał z samego rana, przygotował omlet i tak stwierdziłam, że no coś bym chciała zrobić z naszą ósemką. Bo to ósemka, bo jest mi trochę łatwiej <laughs> mówić niż osiem pięć, nie, on jest osiem zero zero osiem pięć. Jezu, kto wymyślił te głupie imiona? A tak, nie. Dzięki. Ale każdą razą z tą determinacją zajęłabym się dzisiaj jej biznesem, ponieważ ona posiada jeden z biznesów. To ona jest chyba od Gimbusiary Lamusiary, czy jak to się tam nazywało. W sumie mogłaby, co jakby... O, <laughs> co gdyby przerobić lemoniada Lamusiary na Gimbusiary Lamusiary i zachowalibyśmy troszeczkę tego lamusiarstwa lemoniadowego, ale otworzylibyśmy też taki ciucholand. Właśnie to była ta gimbusiarska część <laughs> tego przedsiębiorstwa. Słuchajcie, z taką nazwą to na pewno nie może się nam nie powieść. Yy, yy, nie wiem co, ale nie depcz po moim namiocie. Staje zwolniona. Kurde, nie to coś, ale dla tych, którzy nie wiedzą, ona chciała być boginią rocka. Ona całe swoje życie przepracowała bez tej roboty. Jak w końcu ją dostała na starość, to, to ją wywalili, a to jest naprawdę było jej jedyne marzenie. <laughs> Także R I P tak bardzo. To, to niby jest tam jakaś postać poboczna, dla większości pewnie nic nieznacząca, bo Barbicipicipisia tak naprawdę pozna... Przepraszam, Barbicipicipisia. Znaleźliśmy dopiero u schyłku jej życia, ale no nada. No nada. Dla mnie ona była kimś więcej. Miałam powiedzieć, a tych dwoje to niedługo będzie brało ślub, ale poszli się ruchać, więc mają chyba jak na razie inne plany. O, Jerzy też by chyba chciał, ale <laughs> kogoś boli dzisiaj głowa. O, gdzie ty biegniesz się pochwalić? Widziałam, że serduszka inne. Czy kto, kto poleciała? Komu poleciała miłość? Nie, ale ja, ale ja, ja słyszałam, że miłość się uniosła, że biło miłość rośnie wokół nas, a nie urosła. Urosło chyba coś innego, ale normalnie do tego nie ma dźwięku. Hello? W każdym razie ona się musi przespać, a potem idziemy wdrożyć w plan Gimbusiary Lamusiary. Czy ja w ogóle mogę jakoś tak przez telefon lub przez komputer zmienić nazwę przedsiębiorstwa, czy muszę to zrobić przez, przez otoczenie?
Two hours later.
Jedyne, co udało mi się znaleźć, to takie informacje o przedsiębiorstwie jakby z punktu parceli domowej, ale no to nie jest to, czego szukam. Czy będę musiała iść do miasta? Ja nie, nie chcę iść do miasta, chcę zostać w domu. Nie lubię wychodzić w tej grze, która się ładuje milion pięćset dziewięćset lat. Pójdziemy tam. Zmienię, jak będę wychodzić z gry. Co? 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 Ale... O, co? Ale nie to, ale utraciła pracę. Ja wam pokazałam, że ona nie miała, także co?
What? Czy tutaj naprawdę jakaś ręka wszechwidzącego się do tego przyłożyła? Czy, czy, czy co? A, i ty się nawet nie ubrałaś. Jeszcze na mnie się tak spojrzałaś, to ty sobie dupy nie ubrałaś. Jak to... Tam było... Pozwól, to jest prośba, zakładam, że nie rozkaz, bo za rozkaz to możesz... Wiesz... Ej, no co za śmierdząca gimbusiara. Ale dobra, zacznę od tego, że ten przybytek yy, wołający o pomstę do nieba jakoś obudujemy. Wyposażymy go też w drzwi i okna. Telefon schowam w kiblu. <laughs> Dodam też sobie tutaj taką ścianę, bo mi to tak drażni, jak oni mi przychodzą i zaczepiają. Mógł powiedzieć klientela, ale nie to klientela przychodzi. O, i postawimy tutaj dosłownie jedne. No bo może, może, może dwa, może, może dwa, może się tu wciśniemy. Szmatkie od babcie donatkie. Oczywiście to bardzo drogie. Szmatław. O, trzy, trzysta simoli dla gimbazy, yes, please. Nikt nawet nie próbuje, ja takie mmm, nope. No widzę, że chyba sprzedaż jak na razie odstrasza potencjalnych gimbusów. Zostaliśmy z tym sami. Nawet nie zabieram tego telefonu, bo zadzwonię tylko po to, żeby spytać, czy Sim, który mieszka w moim domu, jest w domu, jak jesteśmy w sklepie. W sensie powiedzieć, że o, nie ma go w domu, jaka szkoda. Może dlatego go nie ma w tym domu, bo to nie dom, tylko praca, jestem w pracy. Wow, wow, wiła. Mamy pierwszych, którzy się decydują na jakieś ciuchy. O, stary wie co dobre, możesz go tam trochę, wiesz, fikiriki pą tą pą. Tak wiesz, pokazać mu kolanko, że w sumie kolana masz na wierzchu, kurde. To nie wiem, co możemy mu więcej pokazać, ale mógłbyś jakoś tam zachęcić, zaprezentować, że o, taką też koszulę cudowną mógłby swojej żonie zakupić, czy coś. W rozmiarów X S do X X X X L, także małżonka na pewno się zmieści w któryś rozmiar, albo dwa, łatwe są do zszywania. No nie, no i nie wziął tego, no tyle czasu, nie, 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 nie tyle czasu zmarnowanego, ja zamykam lokal, nara, nara, wasza stara.
One week later.
O, stara wróciła, teraz my możemy iść dręczyć ludzi w naszej ristorante. O fu, mamy karaluchy, disgusting. Y, czy to są karaluchy? To są świetliki? To nie, no to, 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 tam to są świetliki, to są karaluchy, to są karaluchy. Nieważne, już nie mam żadnych wątpliwości. Czemu ten typ odszedł? O Jezu, czyżbym ja zapomniałam mu jakiekolwiek zadanie przydzielić? <laughs> Zapomniałam mu przydzielić pracy i się wkurzył. O Jesus Christ. Ja nie mogę ze mną samą. To jest za dużo. Muszę sobie zatrudnić nowego wała. Ja go bym zatrudniła, ale trzeba by go wtedy wprowadzić. Niech będzie Melida Złomka. Dobra, teraz w końcu legitnie mamy tego ziomala sali. I teraz jeszcze tylko wybierz ubranie robocze. O, w końcu użyję tej sukienki, której <laughs> nigdy nie wiem kiedy używać. Jaskuj.
Oktoberfest is in the town! Generalnie oprócz tego, że jesteśmy w na minusie, też do tego byliśmy w na minusie, także ten biznes idzie naprawdę tragicznie. Ale dobra, nam troszeczkę dupa pada na łeb i na szyję, więc zamykamy lokal i wysyłam pracowników do domu. A pan może poczekać na swoje zamówienie czy coś, ja idę do domu. Pogwiżdż na niego, że już ma spierdalać. <laughs> No i nara! Jany, jak to dobrze, że w końcu rachunki nie są dla nami problemem. Że dla nami... Dla... Jak to dobrze, że rachunki nie są w końcu dla nas problemem, bo wzięliśmy nagrodę z <laughs> biznesu. Inaczej bylibyśmy w żopie tak bardzo. Otwórz lokal, niech ta leniwa buła przyłazi dzisiaj do roboty i mnie nie wkurza. Ja zastanawiałam się, kto to jest, ale mam takie tak, że to jest Samantha Otomana w nowym wydaniu. Bo generalnie Otomanowie doszli mi do miasta, by się połączyć z jedną rodzinką, więc w końcu coś nimi rozegrałam od jakiegoś, nie wiem, pewnie dziesiątego odcinka? Albo drugiego? <laughs> Coś między drugim a dziesiątym odcinkiem doszli w Legacy i, <laughs> i dopiero teraz tak naprawdę zaczęli być rozgrywani trochę, trochę sadgę mocno. Nie wiem, co to była za ta dziwna tipoza, ale okej, będę, będę udawać, że wcale się nie boję. Co? Ale czemu ta gównia... Czy, czy może ja dostałam... A nie, chwila, bo to, bo to ja jestem tą gówniarą. Dobrze, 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 dobrze. O! O! <laughs> To nie czytaj, jeśli gra na to pozwala. Z tego przedsiębiorstwa też mogę byknąć kasę. O! O! Ale nie. Chcę iść w manipulation. Jeny, te dzbany faktycznie kupują te ciuchy. Ja nie mogę. Nie wierzyłam, że to się stanie, ale to się dzieje. <laughs> Ten biznesplan działa. Mieszkasz z nami, ty tępa dzido! Cały czas się zastanawiam, czy ten pasek to jest jakiś skill, czy to jest po prostu progres rozmowy. Zaraz się pewnie dowiem. Ach, progres rozmowy. Zapomnę na pewno i znowu się będę zastanawiać, bo pewnie to już wiedziałam, tylko zapomniałam. Ach, ta pamięć pustej szklanki. Co? Co to było? Znowu to słyszałam, wy znowu wydajecie te dźwięki. Ale nikt się nie kocha. Absolutnie nikt się nie kocha, a wydajecie dźwięki. Jezu, ja się przez to za każdym razem boję, że ktoś z kimś wrócił, co nie, z roboty na przykład, albo ze szkoły. I się po prostu mi gwizdolą randomowo na łóżku. I cała moja tutaj piękna miłość Feniksa Feniksa i cyckowego papucia pójdzie się w ciry naprawdę. Czy ona na kogoś... A, dobra, to był taniec, ja myślałam, że, że, że kogoś tak wiecie, jak ci tam biegnie do kibla, to jest takie pana pana. Myślałam, że taka y, siepa na pana jest, ale nie. To jest siepa na tańca? Coś, ale dobra, bo generalnie musimy pamiętać, że i cudowny plan biznesowy to nie może być wszystko, więc zadzwonimy sobie po cygańską swatkę. Yes!
Skoro mamy tyle hajsu i trzeba by coś może ten, jakąś miłość życia, ono w końcu chcemy iść na randkę, chcemy zaflirtować, ono w końcu jest tym siki siki pam pam, to jest jej, chcesz być restauratorem. <gasps> Spróbuj wygryźć brata z restauracji, skoro chcesz być kuchmistrzem. On też chce być kuchmistrzem? Nie, on chce być prawem. Ale chciał chyba pracować w kuchni. No i wychodzi, trzeba go, go wygryźć, tak? Jak zobaczy, jak świetnie nam idzie praca w gimbusiarze, to nie będzie miał szans. Siema, Julka. Jestem ciekawa, czy znasz moją pra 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 babcię czy petizę. Dawaj mi, mordo, coś dobrego. Tak, przekazuj. Premia <laughs> No nie mam czego przekazywać swatce, tylko premii percepcji. Och, miłości pragnę, stara. Chcę się umówić z mężczyzną i tam chyba wyszło, że hetero. Pięć koła. Jakąś dobrą dupę prosi mi spuścić. Tam z nieba. O, ktoś... Dupa przyjechała samochodem wyjątkowo? Nie, to chyba Feniks, a nie, co to? O, Jerzy wraca. Ej, jakaś pizza! O, czyżby to miała być podobna historia jak ten, jak wymyślałam z Barbarą w Ristorante? Czy okaże się, że, że Rudolf to i ma jakieś spe... O, ale on jest romansujący. A co jeśli się okaże, że, że on, wiecie, on w ogóle własną pizzernię chce zrobić i będziemy konkurować z bratem, jas. O jas, ale to będzie historia, ale to będzie konflikt, to będzie coś tam życia. <laughs> Jakkolwiek by się nazywało. Ej, w ogóle... Co, co to za bezkształtne gówno jest na mojej parceli? Chyba bałwan. <laughs> Ale co ja bym robiła na tej parceli? O Jezu, tak uwielbiam. Mam pragnienie tańczyć, ale nie umiem tańczyć, bo tańczenie jest takie trudne, że nie mogę potańczyć, po prostu z nim tańcząc, tylko musi być tak. Ale dobra, proszę zostawcie to. Skrzynka pocztowa did social event base score modi... Co? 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 E, dobra, dzięki skrzynko pocztowa, czy, czy, czy coś? Kurde, jeszcze najgorsze to, że ona z nim nie może flirtować, bo A C R nie działa na, na niektórych N P C-ów, między innymi na przykład właśnie na nauczycieli i tak dalej, więc... Mm, funsies. Nie no, czas nie upływa. Czekajcie, dobra, chodźcie, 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 bo tu jest radio, to sobie potańczycie do radia. Chodź tu! Chodź tu, świnko. No jest muza i nie możemy razem tańczyć? O, o tańcz razem. Coś tam wisiałam o Gimbusiara, ale za szybko przeklikałam, ale chyba zarobiliśmy. Czekaj, czekaj, czekaj. Social, dater time, die hour. Nie, dodaj hours! cztery sekundy, dodamy pięć godzin i dodało się siedem, a bo skoczyła ocena, myślałam, że ocena nie zdąży skoczyć.
To to będzie bardzo długa, ale jakże udana randka. No halo, ale miałeś ze mną tańczyć, dzbanie ty. A ci mają takie, że nie będziemy patrzeć na tę porażkę, no nara. <laughs> Zostawiamy was samych. Kurde, ale że takiego dzbana spuściła, z którym ona nie może flirtować. Znaczy, jakbym miała chyba starego A C R-a, to bym mogła, ale czy ja wam mam jak pokazać? On ma normalnie interakcję. A czy z nią byś... O, widzicie? A do niej ma normalnie pod casual, bo tak wygląda A C R. A że on jest właśnie tym, tym pracownikiem, to u niego tej opcji A C R-a nie ma. A możesz go chociaż tak ten usiąść i... Ach, nie wiem, chciałam, że może, może go jakoś objąć, takie wiecie, figo-fango. Ale w sumie za dwa dni byłaby dorosła, chociaż nie, dwa dni, za dwa dni byłaby dorosła, jakby była, y, jakby była <laughs> miała jechać na studia, ale nie jedzie na studia, więc za sześć dni. Ale poczekasz na nas, Adolfie, tak? Adolfie... Nie, jakiś na... Nagasaki? A nazywasz się Rudolf. Dobra, Rudolf, Adolf, Nagasaki, jedno i to samo. Ale dobra, no Max, co możemy zrobić, to jakieś tylko przyjacielskie, takie, takie tanie figofango, ale no musi, musi wystarczyć. Sorry, stary, ale nie jestem jeszcze legalna. Chyba żebym go wzięła, wyprowadziła. Jest wyprowadziła. <laughs> Najpierw go wprowadziła, a potem go wyprowadziła do, do gdzieś do otoczenia. To jest jeszcze opcja. <gasps> I się pocałowali! To znaczy, że będę mogła z nim normalnie flirtować, skoro już się... Dostałam sympatię, mogę zaproponować. Co? Co? Zaproponuj tą sympatię. Ej, wrac wracaj tu! Wra wracaj tu! <laughs> Wracaj tu, chcę ci zaproponować nową sympatię. Ej, dobra, trzeba będzie spróbować. Ja nie wiedziałam, że, że, że coś ten, ale okej. Ale bez kitu ten motyw, kurde, teraz z, z pizzą autentycznie. To będzie chyba pierwszy raz, kiedy ja pobiorę customowe żarcie do Simsa, ponieważ to jest coś, czego do tej pory się wystrzegałam, ponieważ jak już dacie raz customowe żarcie do swojej gry, to to już jest kaplica, ponieważ tam Simowie mają wspomnienia, że nauczyli się robić, że spalili, że jedli, jakieś tam, wiecie, popierdółki, więc usunięcie tego sprawia, że usuwacie subject do wspomnień i to może totalnie wydupczyć grę. Oj, śpią sobie. Mam nadzieję, że golaski, ale nie mają takie... <gasps> Mają takie same czarne podkoszulki, moje słodziaki. Ale wracając jakby do, do, do gwiazdy, gwiazdy dzisiejszej porannej. W sumie odcinek zaczynałam od tego, że była porannym ptaszkiem, czy czymś tam teraz poranną gwiazdą. Och, jak te rzeczy się zmieniają, ale w każdym razie pobiorę sobie autentycznie to, żeby można było robić normalnie pizzę w piekarniku i tak dalej. I będzie ristorante, pizzorante i po prostu będziemy rywalizować z, z Seanem, znaczy nie z Seanem, z, z pierworodnym Seana, tak? Nie. Tak? Nie, nie, tak, nie, tak, nie, tak, tak. No, z pierworodnym. <laughs> Już miałam takie co, ale Guten Hamon, sexy, ale Barbara, co, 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 gdzie, co? Naprawdę już nie, nie ogarniam tego drzewa. Jeśli ktoś z was ogarnia, to szanuję, bo ja nie ogarniam. Mm.
Dałoby radę połączyć biznes restauracyjny z jakimś innym? W sensie mam jakby cały czas zaległy <laughs> Shakeshop Shirelli do y, odbudowania. Nie Shakeshirelli, tylko Stracciatelli. Shakeshirella była potem. Y, Stracciatelli i w sumie jakbym go odbudowała, to można teraz zrobić restaurację. Takie, nie wiem, jakby się mogło nazywać. Pizza z dildem czy coś, <laughs> nie mam pojęcia. To jest najbardziej absurdalny, y, absurdalne połączenie biznesów, jakim mogę obecnie pomyśleć, więc... Ale jak najbardziej możliwe chyba. Jak najbardziej chyba możliwe. O, to ona wróciła już do szkoły, nic nie zauważyłam kiedy. Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Chyba nawet w ogóle nie poszła do szkoły, tylko poszła spać, co, co też jest całkiem możliwe. <gasps> Jest! Dostała awans. Po tym jak odzyskała pracę, po tym jak mi pokazało, że ją straciła i było widać, że nie ma pracy, a potem nagle ma pracę, także... Ach, to życie. Ach, te Simsy. Dobra, stary dziadzie, zostaw mój telefon. I zapraszamy naszego ziomba Adolfa Rudolfa do nas na house. Zu kommen. Zaproponuję. Mo- Ale patrzcie, wywala się jakby, niby mogę. O, a jednak. Nie, nie, nie! Ej, teraz jestem sad. Rudolf. Rudolf. Może jest tak, że faktycznie muszą być w jakiejś romantycznej... <laughs> Zaraz będzie płakać. Proszę, nie. To nie tak miało być. Ja myślałam, że skoro pojawia się pragnienie, to że to w miarę S pójdzie, a tymczasem nie bardzo. Albo że też za niski licznik. Albo on się po prostu, wiecie, martwi, on jest nieletnia i on nie chce potem, wiecie, wpaść, że tak to ujmę. Bo w sumie w przeliczeniu na ten, co mam licznik simowych moich tych, no to to jest tak, że jest nastolatkiem się jest od mniej więcej między dwunastu a czternastu lat slash dni simowych do dwudziestu chyba czterech u mnie. Tak od czternastu do dwudziestu czterech. Nie no, jeśli biorę pięć to ma dziewiętnaście lat. Zaczęli powiedzmy spotykać jak miała osiemnaście, więc spoko stary, jesteś, jesteś na legalu. Masz prawne błogosławieństwo w tym temacie. Ale jak się uśmiecha, teraz już o super, że mi odmówiłeś. Już się bałam, że będziesz chciał ze mną być. Uh, ulżyło mi mordo. Ale generalnie jeśli chodzi tak e, poza naszą główną, że tak to ujmę, obecnie postacią, to koncept odcinek jest taki, że trzeba im wyprawić weselicho i jeśli uda mi się w międzyczasie coś dograć u innych jeszcze rodzinek w Legacy, to będzie znowu ogromny pokaz i spełnienie wszystkich członków rodziny i liczenie, że gra się nie spali razem z moim komputerem. O, proszę bardzo. Po twoim coś firma pracowała się dosyć chaotycznie, ale Gimbusiara zrobiła sto osiemdziesiąt. Uuu, uu. Rolady dwie, zarabiajcie co chce. Uuu, uu. Ale tak poza tym Jezu, ale ma straszną twarz bokiem, Jesus! O Jezu, Jesus, ja nie wiem, czy ja chcę im jednak robić dzieci, teraz się poważnie boję. No, ale w każdym razie e, dzisiejszy festiwal dzbaniarstwa mojego i Simów już czas zakończyć. Głównie dlatego, że ja po prostu dawno nie grałam i, i jakoś tak, wiem, że dawno nie było Legacy, ale po prostu jeszcze muszę się tutaj wkręcić. Muszę znowu jakby wrócić w rytm, bo wiecie, o, wybiłam się z rytmu. Więc przepraszam, ale ktoś wybił jej wysokość z rytmu. I teraz stary człowiek poleci przez okno, a potem powinno być mi lepiej. Definitywnie. <laughs> Tak grałem, kiedy że znacie, znacie ten beat. Dziękuję twitchowym wspierającym Szymonowi, Małory, Aleksji, w Truskawce, Lunie Butterfly, Sleepy Monkey, Antili, Infiakowi, mojej żonie Zane, Piechowi, Sep. Jak również dziękuję moim YouTube'owym wspierającym, czyli Born for Burning, Paulince, Krystynowi, Zuzax oraz M C C. A także chciałabym podziękować moim patronowym, patronującym, Jezu, nie wiem jak to mówić, Ewę i Cute and Yarny. Do ziemnia, a, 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 czy nie, a, a, a.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>